Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Halo, halo, witam Was w niedzielę, na niedzielnej pogawędce, w sumie wieczornej już w sumie. Człowiek niedawno wrócił z pracy, trochę odpoczął, więc i może trochę pogadać do Was. Trochę się działo przez te dni, gdzie nie było odcinków, ale zaraz wszystko Wam powiem. No więc jesteśmy w kurniku. Tak na początku może zacznijmy od tego, że czarny kotek pojechał do nowego domu. Do koleżanki z pracy, więc znanego mi domu. Uwielbiam miejsca, gdzie trafiają moje kury, czy inne moje zwierzęta do miejsc, które znam. Wow, coś tu połamałem. No ale mniejsza. Więc pojechał sobie do nowego domku. Zostały dwa kotki i one zostają już ze mną na stałe. No i tu ostatnio pod filmem się pytałem jakieś imię i tu gratulacje dla matki chrzestnej, bo kotka się nazywa Luna. Luna zostaje z nami, bo tak chciałem, tak było zaplanowane. Już się wpuszczam, kolego, patrzcie. Ja tu wejdę, przecież ja tu wejdę pierwszy, a co? Wy hieny słodkie. Już zamykamy bandę. Patrzcie, jak one dobrze wiedzą, że ja je będę zaraz wyganiał. Idziemy. Ty też? Nie, ale nie siadamy na to, tylko idziemy do domu. Więc młodzież już u siebie. Więc tak to bywa. Tutaj kuiczki też ogarnięte, dzisiaj pełno warzywek dostały. Jutro w końcu wolne, ale oczywiście cały dzień zaplanowany, jak to bywa. Trochę u kur, trochę i tam prywatnie trzeba co nieco porobić, bo nie samymi kurami człowiek żyje. Prawda, maluchy? Kaczuchy, wy też byście mogli iść do siebie, a pompę miałem włączyć. Patrzcie, jaka skleroza, pompę miałem włączyć, co nie? To zaraz włączę. Ustawię sobie tylko wąż. Niech pompa jedzie z koksem. Ostatnio wodę im wypompowałem, więc tu wody brak. Ała. Więc jedziemy z tym, że właśnie trochę było na weekend, będę szczery, nieciekawie, ponieważ katarek trochę mi się zalękł i jak ktoś oglądał uważnie film, na filmie, to widział kilka słabszych sztuk w stadzie. No i zebrał swoje żniwo. Słabsze sztuki poszły wszystkie w diabły. Reszta jest wszystko dobrze i w sumie wszystkim już katar przeszedł w diabły. Już nie widzę, żeby mi smarkały czy coś tam, jakoś pojedyncze sztuki, wiadomo, że się jeszcze pojawiają, ale nie.
No cię rąbnę, Bartek. Przysięgam, że cię rąbnę za to, co planuję zrobić. Więc straciłem trochę niestety kochinka z tych młodszych, Serama, 3 kogutki, brahmy, jedną kurkę, tylko że z tego stada tylko kurkę i kogutka. Dwa, o których wiedziałem, że w sumie jak już się to zaczęło, że padną, ponieważ to było do przewidzenia, bo były naprawdę na słabo od rodzeństwa, one były połowę mniejsze od rodzeństwa. Ciepnę ziaraś, ciepnę cię ziaraś, ciepnę cię. Też tak potrafię. Przestań, bo już mnie irytujesz od kilku dni. Zostaw mnie! Już na mnie. Więc tak to jest. No, ty piękny, duży, no tak. A jaki wredny. Więc, że tak powiem, no niestety dobrze nie było. No i w tym roku normalnie po prostu mam dość silek i wszelkiego pokolenia silek. Niestety od kwoki nie zostało nic. Kompletnie wszystkie silki poszły. Więc nie wiem, co tak było. Reszta, jeżeli chodzi o 5 brach i Pawłowskiego, trzymają się rewelacyjnie. Tutaj niestety pułap. Tutaj niestety już tak dobrze nie ma. Ciemno wszędzie, co to będzie. Niestety silki, no niestety będzie ciemno. Nie położyły sobie. No trudno, ale mówię, reszta się trzyma bardzo fajnie. Więc mówię, jest ok. Tutaj też już o ptaszyńcu 2 tygodnie możemy zapomnieć, że żyje. No ty co taka napierzona, ty? Co się tak pierzysz? Tutaj właśnie przechodzimy też etap pierzenia. Zaczynamy się pierzyć, moje maluszki. Fajnie, już w końcu będą chyba całe powrócą do normy. Więc myślę, że będzie w porządku. Już tu większość, jak widzicie, fajnie już dostaje piórek, już wszystko wraca na lękorny, chyba już skończyły imprezę. Znaczy najbardziej, o, się widać, że się tu pierzą, fajnie to widać. Na szczęście nie są łyse aż tak strasznie. Choć najlepiej chyba to brązowe to przechodzą. A tutaj co jest? Ty kwoczyć chcesz? No odbiło cię. Więc tu zaczynamy akcję pierzenie. Ta kurka już też fajnie wraca do siebie. No bla bla bla, no tak, no trzeba podyskutować. Więc tak to jest, jeżeli chodzi o to. Tutaj niestety nic nie zobaczycie, bo ja muszę wyjść, żeby tutaj zapalić światło, ale przejdziemy sobie do oddziału zamkniętego.
Ja tu zapalę światło. O, oddział zamknięty mi się tu położył przy nogach. Tak, oddział zamknięty. A właśnie, takie dziwne zaskoczenie. Tutaj te silki, tak jak ona miała 5 swoich maluszków, tak dalej swoje 5 maluszków tutaj trzyma. I się mają bardzo dobrze małe gangreny. Już widzę, że tutaj się u kochinów raczej dwa koguciki, niebieska kurka. Więc fajnie. No tamten kogucik sobie żyje. Ojom jest w dobrym stanie, ale na razie no, na pewno nie zostanie dopuszczony do resztości. Do reszty. No muszą sobie poradzić. Chwilowo. Tutaj, jeżeli chodzi o tą z jajowodem coś, widziałem, że znowu jej wychodzi. Ale na razie jajka nie zniosła i widzę, że dalej jestem w porządku, więc zobaczymy. Tu mamy tego kochinka, co przieził, mały smrodek. Tu mamy guzika. Guzik jest dobrze. Mało chodzi, no bo na pewno boli małą nóżkę. Tu mamy gangrena. No co? Kto cię obudził, jakim prawem, co nie? Potworze. No tu jest dobrze, ja go nie zamierzam na razie przeprowadzać, niech sobie siedzi w tym towarzystwie. Ojoj, wiecie. Choć szczególnie, że on jeszcze jest trochę słaby. Nic mu nie jest ogólnie, tylko że właśnie taki trochę zamulony, ale dostają tu witaminki. A co ty kulejesz? Ej kolego, co sobie zrobiłeś w nogę? No, idziemy, pokaż się. Czy one coś ci uszkodziły? Mówię o kogutach. Jeżeli chodzi, że coś im uszkodziły, to mam na myśli te koguty, które po nim skakały. To mogło się przyczynić, bo po nim to se brahmy nawet skakały. No, kuleje coś. No ale no niestety. Ale ogólnie jest, je, wszystko jedzą, więc myślę, że będzie wszystko w porządku. Teraz muszę wyjść, żeby kury nie nadepnąć. Więc ojom jest jak jest. Mam nadzieję, że będzie ino tylko lepiej. Ale to czas pokaże. Ja muszę, włączę sobie pompę, niech tam idzie w ruch. Jutro tutaj trzeba przedpokój posprzątać. Tutaj młodzież już ma się lepiej, naprawdę fajnie jest, wszystko rośnie, więc nie ma co płakać. Tutaj brak miniatury, cwergi, dzikusy, jak ja to mówię, bo inaczej się nie da nazwać. Są cholerne dzikusy. Co tu mi jest z tą kamerą?
Sorry, se trochę poryję. I jum. Aha. Był kurz. Świetnie. Tu są dzikusy. Jajka sobie znoszą. Już zostałem tylko i wyłącznie do mnie ze sprzedaży praktycznie nie ma teraz, ponieważ no, kury się pierzą, więc jajka zostają tylko i wyłącznie dla mnie, bo jest ich bardzo mało. Więc na razie stopujemy jajeczka na sprzedaż. Kurki mają urlop, bo to nie fabryka. Należy mi się słusznie, trzeba wprowadzić troszkę więcej witamin, no bo wiadomo, to okres pierzenia bardzo istotny dla nich, dla zdrowotności i tym podobne. Maluchy tu się mają wszystko dobrze. Gęsiopusi poszli mi stąd, więc nie ma co płakać. Ogólnie właśnie wpadłem na pomysł, po części trochę zdrowotny, ale też chodzi mi bardziej o to, że myślę, żeby sobie nie przejść, spróbować przejść na wegetarianizm, ale to gdzieś tak dopiero za tydzień, jak opróżnię lodówkę z mięsa. Ogólnie jestem człowiekiem, gdzie mięso do życia mu nie jest potrzebne, bo nie jadam tego Bóg wie ile, jak już to tylko i wyłącznie wędliny. Więc myślę, że to nie będzie jakąś dla mnie przeszkodą. A se tak myślę, dlaczego, czemu nie? I tak głównie jem warzywa, więc zobaczymy, co czas pokaże. Co wy w ogóle o tym myślicie? Ja nie mówię tutaj o weganizmie, bo to kompletnie nie wchodzi w rachubę. Jako dietetyk wiem, że to też nie jest inteligentnym pomysłem. Ale mówię o samym wegetarianizmie i nawet może z dokładką, że ta ryba jednak będzie dostępna. Nie pamiętam dokładnie, jak to się ta nazwa nazywała. Jak to się z wegetarianinem i ryby, ale sobie też nie przypomnę teraz. <laughs> Więc myślę sobie, że to by był chyba dobry pomysł. Zobaczymy, jak to będzie. A co wy o tym myślicie? Jak się zapatrujecie? Może ktoś z was jest wśród oglądających, może ktoś jest wegetarianinem, to coś powie na ten temat. Jak się z tym czuje? Ja mam znajomych wegetarian. W sumie wegan też. I nie narzekają. Tylko mówię, no wegan to na pewno nie wchodzi w rachubę, bo tu trzeba mieć duże pojęcie i dużą kontrolę nad jedzeniem. A ja takiej kontroli niestety nie mam. Więc nie ma co. Dzisiejszy wieczór też poświęcę właśnie, zaraz montujemy sobie filmik. I poświęcę szukaniu ciekawych tematów. Kilka tematów mi się nawinęło w głowie, więc chciałbym je na pewno poruszyć. Kilka też tematów, jeżeli chodzi o choroby, ale też właśnie kilka tematów związanych z samymi stricte hodowlami kur. Więc zobaczymy, co z tego będzie. Czy mi się uda, czy nie uda coś znaleźć.
No i mam jeszcze jeden mały pomysł w głowie, ale to o tym będzie inny film. Co zrobić. Jeżeli chodzi o filmy waszej hodowli, to będą dalej dodawane. Tam kilka jeszcze mam, więc będą dodawane po części. W tym filmie nie będzie, od razu mówię, ale tak będą dodawane w kolejnych. Hashtag na dziś to niedziela. No i właśnie, czekam na wasze opinie na temat wegetarianizmu. Powiedzcie, co tam u was, jak tam wam weekend minął. Mówię, no mi nie za ciekawie, bo trochę kurek mi odpadło. Z jednej strony można się spodziewać, selekcja naturalna jest normą i w sumie, że lepiej, że teraz niż później. No mówię, w każdej jednej z kurek była różnica właśnie między nawet rodzeństwem, przynajmniej połowy wielkości, więc od początku było z nimi coś nie do końca halo. Więc niestety tak się zdarzyło. Choć dziwnie mi to, że tak powiem, że prześmierdło, ponieważ zaczęło to się dziać razem, gdy zacząłem odrobaczać z jednym lekiem. Kto oglądał film, to wie. Trochę mi to tak nie pasuje, ale ze względu na to, że też, że tak powiem, za bardzo nie mam czasu, żeby się wybrać do weterynarza, w szczególności, że to takie kury, które już mają no tą dobę czy coś, to nie chcę wozić. No i w szczególności, że tutaj no nie jest to tani interes. Po pierwsze, a po drugie mówię, no ja same te objawy podstawowe, kilka chorób się przewinęło, więc niestety. Właśnie, dużo osób do mnie pisze, że mykoplazma u nich szaleje, więc dajcie znać, czy u was to dziadostwo też się pojawiło. Niestety pora na wirusy jest idealna. U nas w nocy jest około 7, nawet 8 stopni, w dzień już 15-16, więc jest to duża różnica temperatur. Na szczęście deszcze już się uspokoiły, jest stosunkowo sucho i fajnie, więc też i ta wilgotność się zrobiła całkiem inaczej, więc jest naprawdę fajowo. W kurnikach fajnie sucho, to jest najważniejsze i ciepło, więc nie ma co narzekać. A tam kotoły mi tam miauczą. A kto tam jest? I pan prezes i Luna. Wiedźmo lody. Co kaczuchy? No nie no, chodź. Biegus. Biegury. Do mnie. Nie chcą. Nie, bo ja jestem, to nie wejdą. Dobra, koniec tego przynudzenia. Dajcie znać, jak tam u was, co tam u was słychać, jak to minęły wam ta niedziela. I do zobaczyska w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że jutro odcinek się odbędzie, że znajdę chwileczkę, żeby go nakręcić. I się widzimy w takim razie jutro. Już wam daję suchara. Puchę zjadły, to teraz strona suchara, co nie?
Ale czapla. I one tak będą chodziły, jak ja będę chodził z nimi. Dobra, kończę, bo już gadam głupoty i się wszystko nie trzyma kupy. Serdecznie wszystkich, wszystkich, wszystkich widzów pozdrawiam. Zapraszam jeszcze raz na Pierzastą Ekipę Krzycha do subskrypcji kanału i czekam na wasze informacje w komentarzach, jak tam niedziela, co myślicie o wegetarianizmie i jak u was z mykoplazmą, czy się pojawiła, czy nie. No i ci, co kontynuują walkę z ptaszyńcem, czy nie ma, choć ptaszyniec powinien też zakończyć trochę swoją karierę, ale dajcie znać, co tam jest i jak to wynikło. Do zobaczyska.